Hej, tutaj Grahamka. Często pytacie, czym w ogóle jest build czterdziesty drugi. W tym filmie poznacie odpowiedź na to pytanie. Zrozumiecie też, dlaczego tak bardzo na niego czekam. Zapraszam. Zaczynamy od zmian, które pojawiają się najszybciej. Przynajmniej taki podział tego update'u, bo tym właśnie jest build czterdziesty drugi, zapowiadają jego twórcy. Zmiana oświetlenia nie tylko po prostu dobrze wygląda. Świetnie spełnia się w roli takiego odświeżenia grafiki, bo ta, którą już mieliśmy przez tyle lat, może już się znudzić. Teraz gra będzie wyglądała lepiej, dzięki lepszemu rozprowadzaniu światła i lepszej jego kolorystyce. Chyba najbardziej wyczekiwaną zmianą w grze są piwnice czy bunkry respiące się w określonych lub losowych miejscach. Dodadzą one dużo klimatu do gry, ale też kolejnego miejsca do zagospodarowania. Być może nawet miejsca na nowe bazy. Build czterdziesty drugi doda również nową mechanikę noszenia zwłok. Już nie będziemy podnosić niewidzialnych postaci w ręce, a nasza postać dostanie realną animację ciągnięcia po podłodze, czy też wyrzucania ich przez okno. Kolejną zmianą jest nowy system craftingu. Nie wiem, ile z niego dostaniemy w najbliższym czasie, ale ma on wprowadzić masę nowych umiejętności oraz w pewnym stopniu zmodyfikować dotychczasowe. Zamiast zwykłej uprawy roślin dostajemy podział na rolnictwo oraz hodowlę zwierząt. W rolnictwie spodziewałem się pewnych zmian mechaniki oraz nowych roślin do uprawy. Hodowla zwierząt ma z kolei wprowadzić pierwszych N P C w grze, czyli zwierzęta. Z nowych umiejętności dostaniemy umiejętność rzeźbienia, która pozwala na obróbkę drewna i kości w celu uzyskiwania konkretnych narzędzi lub ozdób. Umiejętność rozbijania, która ma pozwalać na obróbkę kamienia w celu uzyskiwania narzędzi, na przykład noży, siekier. Kamieniarstwo pozwalające na obróbkę kamienia, garncarstwo pozwalające na wytwarzanie naczyń oraz przetapianie pozwalające na obróbkę rud metali. Pierwsze dwa, czyli rzeźbienie oraz rozbijanie, są bezpośrednio związane z przetrwaniem w dziczy poza cywilizacją. Build czterdziesty drugi ma umożliwiać również taki rodzaj rozgrywki. Z pozostałych nowości, których możemy spodziewać się w najbliższym czasie, są gazety, które dodadzą naszemu Nox większej imersji i być może rozbudują nam fabułę. Do pozostałych zmian, które twórcy najprawdopodobniej odkładają w czasie, należą między innymi wieżowce. Będą one się składać z trzydziestu dwóch pięter. Z tego faktu na pewno ucieszą się gracze serwerów multiplayer. Baza w takim wieżowcu brzmi naprawdę dobrze. Ze zmian na mapie na pewno wszyscy zainteresowani są nowym miasteczkiem, które powstaje na zachodzie Nox. Nie wiem jak wy, ja jestem zadowolona, że coś będzie się działo po tej stronie mapy. Jeśli chodzi o mapę, twórcy wprowadzają nowy podział na biomy. Dzięki niemu zamiast nienaturalnie ukształtowanego terenu składającego się na mapie głównie z kwadratów tworzących biomy, dostaniemy bardziej naturalny i zróżnicowany podział. Dodatkowo zamiast określonych z góry granic mapy, na jej końcach będzie się generowało pustkowie. Do gry zostaną również dodane dzikie zwierzęta oraz możliwość ich tropienia oraz polowania na nie. W grze brakowało ewidentnie czegoś żywego w lasach. Same dźwięki zwierząt już też się mogły nam znudzić.
Skoro przy zwierzętach jesteśmy, należy też wspomnieć o potencjalnym dodaniu do gry szczurów, które będą utrudniały naszą rozgrywkę, oraz o nowej mechanice łowienia ryb. Build czterdziesty drugi dodaje minigierkę, którą raczej wszyscy będą znali z innych gier. Zmianą na plus na pewno będzie też wprowadzenie odgłosów dla naszych postaci. W końcu szepcząc czy krzycząc usłyszymy jej głos. Z pozostałych zmian możemy się spodziewać zmian w cechach postaci oraz w zawodach, dynamiczne dobieranie muzyki, poprawę wydajności gry oraz możliwości zniszczenia wysokich płotów przez zombie. To na tyle ode mnie. Dajcie znać, czy też czekacie na build czterdziesty drugi oraz na którą z tych zmian czekacie najbardziej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w Nox.